No witajcie, moi drodzy, witajcie. Dzisiaj mam chwilę wolną, więc nagram to, co mam do przekazania. Może się nawet pojawi więcej filmików, bo mam taką dzisiaj wenę właśnie pisania, nagrywania i różnych rzeczy. Czasami wizja jasnowidza czy osoby, która ma dobrą intuicję, może uratować osobę, może uratować czyjeś życie, może znaleźć zwierzaka. Właśnie kiedy nam coś znika albo coś gubimy, nasze w pewien sposób tak jakby serce, ono nie potrafi zaznać spokoju. Bardziej właśnie nas to męczy, zagubione rzeczy, czy zagubione osoby, czy nawet zagubione zwierzęta, nasi pupile. Czasami to życie stawia nas w takich sytuacjach, gdzie ta logika i taka racjonalność absolutnie nie wystarczają. W takich chwilach można po prostu jakby sięgnąć głębiej, tam, gdzie właśnie działa intuicja, energia, wizja. Dzisiaj do mnie zgłosiła się osoba, to już nie pierwsza, codziennie mam takie osoby, które coś gubią, ale dzisiaj ta szczególna, gdyż osoba zgubiła, utraciła swojego pupila. Kiedy zapytała, od razu wysłała mi zdjęcie, od razu mi się pojawił obraz, taka wskazówka. Z takimi sprawami też się do mnie osoby zgłaszają. Pamiętajmy, że każda sprawa jest inna, ale każda sprawa niesie za sobą ślad, który można odnaleźć i czasami trzeba po prostu tylko spojrzeć jakby inaczej. Więc jeżeli coś zgubicie czy zagubicie, zapraszam serdecznie do kontaktu.